O 14 nagrywam.
Tak.
Zyskała pani czy straciła na 14?
Uzyskałam. No mniej wziełam.
No mniej pani wzięła.
No chciałam.
Jak pani to ocenia?
No nie za bardzo.
Ile pani straciła na tym?
No sporo, 1700 wzięłam.
1700. No to jest 900 zł chyba, tak?
Tak, tak, tak.
To dużo pani straciła.
No. Ja mam najniższą emeryturę.
Jak pani się teraz, ile tej emerytury jest?
No.
Ile jest teraz najniższa? Bo nie, 1500.
No 1500 zł mam, no.
I jak pani sobie radzi?
No nie za bardzo.
Sam pani jeszcze we dwójkę?
Z mamusią, a jak mama umrze, to nie wiem. Nie ma.
Czy we dwoje?
Tak.
Na co najwięcej idzie u pani?
No, leki, jedzenie, no te...
Miały być darmowe leki. Są darmowe? Są leki darmowe na przykład?
Leki jest dla mamy, senior, to ma trochę tego, no takich,
A na co najwięcej idzie? Jakiś czynsz właśnie, czy rachunki?
no czynsz dużo płacę.
A za prąd przyszło więcej, wodę, gaz?
Prądu jeszcze nie mam, nie wiem ile i za gaz, nie wiem jeszcze, bo nie przyszły mi rachunki, ale dużo za mieszkanie płacę.
Nie ma, nie wie pani jeszcze. Na co? A co się stało, że taka mała emerytura?
805 płacę za tego, ten remontowy i czynsz.
Rozumiem. Ile lat pracy było, że taka emerytura średnia? Że ile było lat pracy, że taka średnia to...
Proszę? 14 ja miałam, no.
To mało czy dużo według pani to jest? Powinno być więcej?
No ja trochę bym powiedziała, że powinnam trochę więcej mieć, no nie?
Czy pani miała... Nie...
Ale tak obliczyłem.
Ale nie mogła pani jakoś dziećmi się pani zajmować? Czy...
No dziećmi nie, bo nie miał mi kto pomóc. Sama musiałam.
No bo niektórzy wie pani, nie, bo którzy po 20, 30, 40 lat pracują.
Wychowałam już, ożeniłam. No tak, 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 tak. A no tyle mogę powiedzieć.
Tyle wyszło, rozumiem.
No.
Coś miałem się zapytać, ta 13, 14 dobre według pani?
Nie za bardzo.
Nie, w sensie powinny być.
Troszkę więcej było wcześniej.
Żeby zwiększyć. Przepraszam. Czy niedziele handlowe powinny być? Czy powinniśmy robić zakupy w niedzielę i sprzedawać?
Proszę pana, to zależy od sklepowej.
Niech pani się zastanowi dobrze.
Jak się zgodzi.
A sklepowe. Jak się zgodzi?
Jak się zgodzi, to niech sobie dorabia.
Ale na siłę nie ma sensu, że...
A na siłę nie.
Czy pani ogólnie nie jest za niedzielę handlowe, tylko u prywaciarza powiedzmy, czy jak ktoś sobie sama swój sklep.
Proszę pana, no dobre są te supermarkety, ale to nie muszą.
Ale w niedzielę muszą być? Czy w sobotę?
No, oczywiście.
A ktoś pracuje cały tydzień, kiedy ma zrobić zakupy?
Tak.
Bo młodzi mówią, żeby zrobili sobie w niedzielę te zakupy. Kiedy mają robić zakupy? Jak pracują przez ileś tam godzin, no powiedzmy od 8 do 17 pracują powiedzmy, no.
A ja wiem, kiedy.
Kiedy zrobić zakupy?
No właśnie nie wiem.
Czy wieczorami właśnie, czy w sobotę, czy kiedy?
No nie, no niedziela by była zamknięta, to w soboty, nie?
W sobotę. A ktoś w sobotę,
Ale w osiedlu nawet w szlafroku pan wyjdzie i na dole jest sklep.
a kina, teatry, takie rzeczy powinny być. Dzień dobry, mogę pytanie o niedziele handlowe pytam. Czy powinny być niedziele handlowe?
No pewnie, że tak.
Nie, jak tak?
To zależy, wie pan, dla kogo, bo jak się pracuje w ruchu ciągłym, no to ludzie i tak pracują, prawda?
Dla kogo? A dlaczego pani chce, żeby te niedziele były dla niektórych otwarte? Znaczy, no, żeby funkcjonowały.
Ja wiem, no bo
No młodzi, kiedy mają robić zakupy?
dużo ludzi właśnie robią zakupy dopiero w sobotę, w niedzielę.
A na przykład młodzi, co tam pracują, kiedy mają się zająć rodziną, dziećmi znowu?
A to nie powinno być, no.
Nie ma tak do tego środka.
No nie. Nie ma.
No, a na przykład urzędy, powinny być sobotę, na przykład niedzielę czynne, bo są...